Witam wszystkich, tu Politeod. Dzisiaj pokażę wam grę Chicken Invaders ROTY Revenge of the Yolk. Chicken Invaders ROTY to świetna gra, w której naszym celem jest powstrzymanie kurczaków przed zawładnięciem światem. Mamy do dyspozycji kilka rodzajów broni, z których każda z nich ma 11 poziomów mocy. Gra posiada dość oryginalną fabułę, a scenki pomiędzy poziomami utrzymują dobry poziom humoru. Dlatego można się nieco pośmiać. Naszą postacią jest mały statek kosmiczny, który jednak jest potężniejszy niż na to wygląda. Nasz bohater po uratowaniu świata już dwa razy w dwóch poprzednich częściach tej gry ma teraz ochotę coś zjeść. Jednak zło nigdy nie śpi. Pod osłoną słońca odbudowuje się główny zły w tej grze. Nemezis naszego stateczku kosmicznego. To nie kto inny jak Żółtkogwiazda Trademark. Po przegranej w poprzednich częściach Żółtkogwiazda Trademark z pomocą swoich podwładnych kurczaków próbuje odbudować się, aby znowu zawładnąć nad światem. Spróbować zawładnąć nad światem. Nasza pierwsza walka będzie z kurczakiem stróżem. W naszej pierwszej walce mamy do dyspozycji bardzo dobrą broń na 10. poziomie. Jednak w późniejszych etapach gry broń wyzeruje się nam.
Sterowanie jest dość proste. Można sterować myszką, klawiaturą lub gamepadem. Ja preferuję sterowanie myszką. Musimy strzelać do kurczaków, tym samym unikając ich i jajek, które one składają. Nagle znikąd pojawia się czarna dziura. Jednak zamiast wciągnąć wszystko dookoła, wciąga tylko naszego bohatera i zamiast go zgnieść i zniszczyć, teleportuje go do innej czarnej dziury, która też pojawiła się znikąd na drugim końcu galaktyki. Nasz bohater ląduje 100 tysięcy lat świetlnych od swojego domu, czyli jest równo na drugim końcu galaktyki. Nasz bohater nadal jest głodny. Jednak musi jak najszybciej lecieć, zniszczyć żółtkogwiazdę, trademark i uratować Ziemię. W pierwszych poziomach gry mamy podstawową broń, czyli karabin jonowy. Inaczej czerwone kuleczki. Na poziomie trudności żółtodziób jedna czerwona kuleczka zabija jednego kurczaka z pierwszego poziomu. Z kurczaków wylatuje jedzenie, które musimy zbierać, aby zdobywać punkty i rakiety. Trzeba unikać kurczaków i ich jajek.
Fala druga to kurczakrobatyka. W różnych falach kurczaki różnie się przemieszczają. Czasami w ogóle nie ma kurczaków. Kurczaki w ubraniach w kratkę. O, działo neutronowe. Silniejsza wersja karabinu jonowego. Kurczaki w ubraniach w kratkę. Po zabiciu ich możemy zdobyć 3 złote monety, które dają nam punkty. W fali typu dziupie w dziób musimy przedziurawić wszystkie baloniki kurczaków i później jeszcze w nie trafić. Nie przepadam za falami tego typu. W bliźniaczych kłopotach po zabiciu jednego poziomego rządku kurczaków wyleci drugi. Kurczaki z nowych rządków będą miały jaśniejsze ubrania. Na przykład, gdy zniszczę rządek pierwszy od dołu, przyleci nowy z kurczakami w różowych ubrankach. Nie różnią się one niczym od kurczaków zwykłych. Oto kolejna broń, działo laserowe. Też jest dość dobre. Skutecznie zabija kurczaki na wyższych poziomach. Nadchodzi koma 3.
Asteroidy. Nawet lubię falę asteroidów, ponieważ można zdobyć przy nich nowe bronie. Chociaż na wyższych poziomach asteroidy lecą strasznie szybko. Już wcale nie są takie fajne. Niestety nic nie zdobyliśmy. W kłopotach do trzeciej potęgi po zniszczeniu każdego pionowego rządku wyleci kolejny, a potem jeszcze kolejny. O, oto kurczak w ubraniu w kratkę i zdobywamy 3 monety. Oczywiście musimy je zebrać. Po zniszczeniu jednego rządku wylatuje następny, a potem jeszcze następny. Potem już mamy spokój. Każdy kolejny rządek zniszczony zastępują kurczaki z jaśniejszym kolorem ubranka. O, mamy już trzeci poziom działa laserowego. Teraz możemy zabierać 300 obrażeń jednym strzałem do kurczaka. Na razie obrażenia nie są aż takie ważne, bo kurczaki i tak padają po jednym ciosie najsłabszej broni, ale potem naprawdę się nam przydadzą wysokie obrażenia. Kolejna fala zniszczona. Teraz karuzela kurczaków. Jeżeli mamy dobrą broń, możemy stać na zewnątrz, jednak jeżeli wolimy przeczekać, to ze słabą bronią, niszcząc je powoli, lepiej iść na środek. Ten oto przedmiot powiększa poziom naszej broni o 1. Teraz możemy zabierać 400 obrażeń jednym ciosem. Oto dodatkowe wyzwanie, w którym lecą na nas skrzynki, które także mogą nas zabić. Po zastrzeleniu ich zdobywamy zawsze monety i czasami ulepszenia broni. O!
Nie będę brał zielonej, ponieważ mam teraz lepszą. Oto pierwszy boss, czyli NOC, niezidentyfikowany obiekt kurzy. Po angielsku brzmi to trochę lepiej, ponieważ wtedy to jest UCO, Undefined Chicken Object. Na górze widzimy poziom zniszczenia bossa. Musimy unikać jego promieni. A. Pierwszy boss zniszczony. Wskazówka: zbieraj jedzenie, aby uzyskać rakiety. Prawy przycisk myszy lub Enter strzela rakietą. Jak zmienimy sterowanie, to inne przyciski mogą strzelać rakietą. Po pokonaniu jednego poziomu lecimy do następnego. Każda żółta gwiazdka to jeden poziom. <laughs> Momencik. Jeszcze nie pora na obiad. Najpierw trzeba uratować świat. Nie, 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 nie. Nie ma na to czasu. Bohaterska misja, pamiętasz, żeby uratować świat. Ostatnia nadzieja ludzkości i takie tam. Marudzu, marudzu. Teraz lecimy do następnego poziomu. Jednak muszę się już z wami pożegnać. Oto koniec pierwszej części mojego walkthrough z komentarzem Chicken Invaders 3. Do zobaczenia w następnej części.